Cześć. E, dzisiaj mamy fajnego gościa. Samochód już za mną widzicie. E, ciekawe, czy się domyślacie, czyj to samochód.
Siemanko, cześć i czołem, z tej strony Vantastyczne Studio. Z tego miejsca chciałbym podziękować Tobie, doktorze, za naprawienie mojego kajtka, za to, że ciepło powróciło do piecyka, a zimno powróciło do mojej lodóweczki i dzięki Tobie mogę kontynuować moją fantastyczną przygodę.
A ja się cieszę, że mogę mieć cegiełkę w tym, co robisz.
Jest! Do zobaczenia na targach. Do zobaczenia na targach.
Zobacz na targach. E, Tomasz, powiedz, co ro- robiliśmy u ciebie w samochodzie.
Zrobiliśmy ogrzewanie, znaczy ty zrobiłeś ogrzewanie, w końcu jest ciepło. Zrobiliśmy, zrobiłeś cały ciąg powietrzny tutaj, wszystko. Naprawiłeś lodóweczkę, w końcu chłodzi jak powinna. Zainstalowałeś butlę gazową, doprowadziłeś tam gaz. Zainstalowałeś nożny przełącznik wody, że w końcu nie muszę ręcznie, jak mam mokre rączki, włączać i wyłączać mojej wody. No i wyregulowałeś wszystkie urządzenia. To zrobił, to zrobił doktor.
Super. Jeszcze raz. Dzięki.
Do zobaczenia.